Pata, pata. Kurwa. Nie tak miało być, jeszcze raz. Czekaj. Pata, pata, pata. Ja pierdolę, kuźwa mać. No kurwa, co to ma być? O nie. Jeszcze raz trzeba to zrobić. No kurwa. Ja pierdzielę. <laughs> O nie, nie udało mi się ta scena, miałam sobie ją zapisać. No kurwa. Kamera, nie ruszaj się. Kamera, żyj. Już kuźwa. Dobra, jeszcze raz. <laughs> O nie, to powinno być tak, że on se tu stoi, opiera się i tu wchodzi baba i mówi: siema, stary. <laughs> O nie! <laughs> O nie, dobra. <laughs> Co ja robię? <laughs> O nie! To mi się nie udało. Scary teacher, scary teacher. Kuźwa, kamera. Kamera, trzymaj się. Scary teacher, scary teacher. Jestem scary teacher! <laughs> Co się tu odpierdala? Kurde! <laughs> Ale to tło, nie no, cudne tło. Piękne, co nie, widzowie, co nie? Piękne tło. Kurde. Ja pierdzielę. Ja pierdolę. O nie! O nie, jeszcze raz trzeba. Daba, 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 srudi do di. No kurde, nie tak mi pisało w planie. Kuźwa, nie otworzyłam na tą kartkę, tu nic nie ma. Ja se przewijam kartki po kolei i nie widzę nic, a tu pusta kartka. Kurde, pomyliłam scenariusze. <laughs> Nie. Ja nie mogę, dobra. <laughs> Siema, ludzie. A? I tak. I teraz robię moment, kiedy będą się całowali. Czekajcie, patrz. Patrz. Mua, mua, kocham cię. <laughs> Czekajcie, jeszcze raz to trzeba zrobić. Cześć. Kurwa! Nie tak! To powinno być tak. Hej! Nie. Nie wiem, nie!
Nie umiem dobierać głosów. Co się tu dzieje? Proszę, zabierzcie mnie stąd. Co się tu dzieje? Jeszcze raz. Majkę. Iris? Nie tak! Kurde, tak! Aaaa! O nie. Dobra. To jest złe. To jest bardzo złe. Złe.